Od Funduszu Sprawiedliwości dostaliśmy łącznie sto tysięcy i za ten sprzęt zakupiliśmy pompę o dużej wydajności dwa tysiące czterysta, agregat sześciokilowatowy, torbę medyczną, piłę szablastą, piłę do betonu, radiostację, czujnik wielogazowy i umundurowanie.
Takich ochotniczych straży pożarnych w całym kraju są dziesiątki. Niektórzy otrzymali środki z Funduszu Sprawiedliwości na taki sprzęt jak W O S P Rzeszów Biała czy wóz w Ochotniczej Straży Pożarnej w Wasilkowie. Dotacje z funduszu otrzymywały też koła gospodyń wiejskich na na przykład zastawy. Dziś prokuratura, która chce dopaść Zbigniewa Ziobrę, mówi wprost: zakupy z Funduszu Sprawiedliwości to przestępstwo.
Prokurator ustalił w oparciu o dowody, że pan Zbigniew Ziobro założył i kierował zorganizowaną grupą przestępczą. Te przestępstwa to również przywłaszczenie mienia powierzonego, ruchomego w postaci pieniędzy, które stanowiły środki z Funduszu Sprawiedliwości.
Niezwykle groźna, zorganizowana grupa przestępcza Ziobry, dając środki na sprzęt dla straży pożarnej czy kół gospodyń wiejskich, przywłaszczyła sobie ponad sto pięćdziesiąt milionów złotych, wskazuje prokuratura.
Te osoby popełniały przestępstwa, ponieważ grupa, zorganizowana grupa przestępcza ma na celu popełnianie przestępstw. I te osoby popełniały właśnie przestępstwa przeciwko mieniu.
Po tym, jak dowiedzieliśmy się, czym jest zorganizowana grupa przestępcza i co ma na celu, powstały pytania, które zadał nasz reporter.
Czy koła gospodyń wiejskich oraz ochotnicze straże pożarne będą musiały oddawać te środki, na przykład wozy strażackie, no bo skoro jest to element przestępstwa, jak państwo twierdzą, czy ten materiał zostanie zabezpieczony?
Zresztą, panie, redak- panie redaktorze, jesteśmy na, eta- na etapie, ja wiem, że pan chce chwycić za serce odbiorców, którzy oglądają tę konferencję, natomiast proszę nie wprowadzać pewnego zamieszania informacyjnego.
Naczynia gospodyń na przykład.
Nad, nie mogę powiedzieć, że te środki będą odbierane.
Czyli prokuratura nie zaprzecza, że na przykład taki wóz strażacki zostanie zabezpieczony w poszukiwaniu przestępstwa Zbigniewa Ziobry.
Czyli może być sytuacja, że wóz strażacki zostanie zabezpieczony na przykład jako materiał dowodowy przez prokuraturę.
Panie redaktorze, jeżeli...
Nie wyklucza pani tego.
Nie, panie redaktorze, ale na czym by miało polegać to przestępstwo?
No, skoro te pieniądze miały być wydatkowane w sposób niewłaściwy, bo takie są zarzuty, między innymi do Zbigniewa Ziobry, no to te środki zostały przeznaczone na wozy strażackie, na naczynia dla kół gospodyń wiejskich. No i czy to zostanie zabezpieczone jako materiał dowodowy?
Ale panie redaktorze, nie, panie redaktorze, wchodzi pan już w szczegóły, nie dam się złapać w tę pułapkę, ponieważ to prokurator decyduje, O tym, co należy zabezpieczyć w postępowaniu, co stanowi dowód.
A jak minister Żurek prokuratorowi będzie kazał, to nie ma, że nie. Może akurat z tego talerza jadł Ziobro, albo w tym wozie siedział były minister sprawiedliwości. Jak tak, dowód na przestępstwo będzie niezbity. Można się śmiać z absurdu sytuacji, ale ochotnicze straże pożarne, które otrzymały środki na zakup sprzętu, zaniepokojone.
Ja sobie nie wyobrażam tego, jak można odebrać ten sprzęt, który ratuje życie i mienie naszych obywateli. A gdyby tak chcieli nam zabrać to wszystko, no to czym będziemy udzielać pomocy i jak? Bez tego sprzętu, bez tego, tego mundurowania nie jesteśmy, nie jesteśmy w stanie w ogóle działać. W warunkach, powiedzmy, jak przyjdzie jakiś kataklizm albo jakieś zdarzenie, które musimy szybko zareagować, to to jest samochody i to umundurowanie, ten cały sprzęt to jest nasze narzędzie pracy.
W koalicji trzynastego grudnia też nie wykluczają, że jakiś wóz trzeba będzie zabrać.
To by mogło zachodzić tylko w jakichś skrajnych przypadkach, kiedy okazałoby się, że te nieprawidłowości mają taką skalę, że jest to konieczne, ale nie podejrzewam, żebyśmy taki przypadek jakikolwiek zobaczyli. Natomiast faktem jest, że o ile nikt nie kwestionuje, że te bojowe wozy strażackie są potrzebne w jednostkach gaśniczych, także w ochotniczych strażach pożarnych, ale niestety miały miejsce przypadki, że nie trafiały one tam, gdzie były naprawdę potrzebne najszybciej, a trafiały do jednostek, które były zaprzyjaźnione z politykami Solidarnej, później suwerennej Polski, czyli z politykami skupionymi wokół Zbigniewa Ziobry.
Chciałbym naprawdę mieć tylu znajomych i zresztą byłbym z tego dumny, gdybym mógł wszystkich strażaków, czy przynajmniej jakąś ich część traktować jako znajomych czy przyjaciół. Myślę, że rzeczywiście no, odniosłem pewne korzyści osobiste w tym sensie, że dzięki tej działalności mogłem spotkać wielu naprawdę szlachetnych ludzi. No cóż, jeżeli to jest korzyść osobista o charakterze przestępczym, no to wszystkim życzę tego typu korzyści osobistych.
Niektórzy politycy zapominają, że te wozy służą nie tylko politykom PiSu.
Strażak y, chroni wszystkich, wszystkich polityków z lewej, z prawej, niezależnie.
Niezależnie od tego, kto rządzi. Zarzut o tym, że dotacje na sprzęt otrzymywali ludzie tylko związani z PiSem, też jest wyssany z palca.
Czy pan się czuje członkiem zorganizowanej grupy przestępczej? No bo pan brał udział chyba w przestępstwie, panie pośle.
Nie jestem członkiem zorganizowanej grupy przestępczej. Jeśli do tej grupy przestępczej zaliczają się strażnicy ochotnicy Straży Pożarnej z całej Polski, nie tylko tutaj w Wasilkowie, którzy dostawali ten sprzęt, którzy zakupowali ten sprzęt z, dla swoich strażnic z Funduszu Sprawiedliwości, to wtedy mogę być członkiem zorganizowanej grupy przestępczej. Ale szanowni państwo, jesteśmy w miejscu w Wasilkowie, gdzie burmistrzem jest i był wtedy wówczas, kiedy przekazywaliśmy te środki, Człowiek Szymona Hołowni, człowiek, który jest członkiem partii Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Z kolei w gminie Siemiatycze, gdzie rządzi wójt z P S L u, też jest straż, która otrzymała pieniądze z Funduszu Sprawiedliwości na zakup małego wozu ratowniczo-gaśniczego.
Absurdem jest twierdzenie, że, że bezprawne miałoby być rzekomo przekazywanie środków dla gmin, żeby te kupowały sprzęt ratujący życie, zdrowie dla ochotniczych straży pożarnych. To wszystko były działania całkowicie legalne, wynikające z przepisów prawa, a to, że one mogą się nie podobać, bo, bo środki nie szły dla lewackich organizacji, tylko właśnie dla strażaków, to rzeczywiście się nie podobało tym ludziom i w pewnym sensie rozumiem, oni by woleli finansować, jak to teraz robią, kluby dla swingersów.
Prokurator generalny minister sprawiedliwości Waldemar Żurek nie zdementował na dzisiejszej konferencji informacji, że prokuratura nie będzie zabierała na przykład wozów strażackich czy garnków kół gospodyń wiejskich zakupionych ze środków Funduszu Sprawiedliwości. Stąd otwarte pozostaje pytanie, czy w imię politycznej zemsty ucierpi bezpieczeństwo w mniejszych miejscowościach. Adrian Borecki, Republika.